Siemanko, z tej strony Konus98, a to jest kolejny odcinek Let's Play Dark Messiah. Dzisiaj kontynuujemy rozdział 5 prawdopodobnie, z tego co pamiętam.
Oh, is little Miss Mage afraid of the dark?
I don't like leaving her alone with orcs around, or Arantir.
Pajęcza świątynia. O, tak to się chyba zwało.
I need her to get inside.
You're such a gentleman.
I tutaj już mamy zadanie, gdzieś coś tam sprawdzić i przejść. Tutaj nagrywam co drugi raz,
How charming. There's a goblin infestation.
bo przypomniało mi się, że miałem zmienić rozdzielczość na 16 i 9, więc przynajmniej kilka tam rzeczy już wiem. O, spoko. A ten drugi typ gdzie? Dobra. Nie wiem, trudno. Kij z nim. O! Ładnie się udało. Coś tam trochę lina się buguje chyba, bo właśnie wydawało mi się, że wchodziła. O! All jumping. O, toporek ładny. Oczywiście da się podnieść.
Don't forget, we may still have to kill that Poukai. Urgash knows how.
Da się.
Ugh, I forgot that. We'll deal with it when the time comes.
O, tego jeszcze nie miałem. Zwłoki. Nie chcę. Zapisek. Szkoda, że się nie do tego. A ten zapisek przeczytajmy. Zostawić odtrutkę na pająk. Tu w skrzynia. Zamknąć skrzynię, bo w oku głupia goblin. Wnioskując po piśmie, raczej po inteligencji pisma, to był ork. Na głupia goblin najlepsza. What the fuck is this? Ja nic nie zrobiłem. Co tam się dzieje? A! Ściany go włączają. Jakaś pułapka. Te ogry małe. Ale miazga wstała. Ta, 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 ta. Tu. Stalowa sztaba i pierścień krzewu. O, teraz będę mógł przejść. Trzeba mieć Nie.
Someone's trying to keep you from getting bored. Now what?
Wróć do głównej sali, ja tam nie chcę, bo nie będę rzucać kupą. Macie. Ja będę rzucał beczkami. Dobra. Tu gdzieś wiem, że jest dźwignia. Oczywiście.
I wouldn't want to be under that column when it falls.
Tam coś jest. Tu widziałem jakąś tajemnicę, nie ma bata. O!
What a terrible guest you are. Here for 5 minutes and you're already wrecking the place.
No, taki jestem. O, ale dobry patent. No, to jest... A nie, bo to było zamknięte. O! Dobra, mieczyk mi się bardziej podoba. Tu nam się otworzyło wtedy przejście. A że widziałem, że wrócimy, co zostawiłem. Mam też Wakasha Shishinagów. I kolejna część Homera, co się z ludzką głową spiera. Bicz albo nie bicz. Bicz. Dobra, mieliśmy wrócić. Kołcza.
I'm sorry. I made it there, but those damn goblins have taken control of the portcullis.
Wybacz, dotarłem tam, lecz przeklęte gobliny przejęły kontrolę nad kratą.
There is another way. A bit more complicated.
O. Album. I będzie
What's that?
A cóż to? Ale dymi się.
The Poukai! It's back!
Nie! To Kaczyński! To Kaczyński! Wolę walnął w ten budynek. A wszyscy mówili, że to brzoza była. O, na nogę, na nogę! No dobra, nie wyszło. Zabij go. No dobra, no to raczej dla Putina zlecenie, ale dobra. Bo mi ty mnie nie zabij. Chodź tutaj, się. No ląduj, ląduj.
Lure it under the portcullis and drop it on him!
Zwab go, tak, zwab, co ja jestem. O, ładnie się uleczyła.
Meet your dragon!
Kurde, biurko mi się kończy. Muszę tak latać? W BF-ie też latam jetem i mi się biurko kończy.
Get out of my way!
Okej. Biegniemy do tej kraty. Oła! Bleh. 2 punkty. Dobra. O, 4 już mamy. To ładnie, ładnie. Ulepszmy sobie może. Nie, dobra, nie może, może, tylko zdrowie bym sobie ulepszył, ale trzeba 7 punktów. Tu trzeba 8. A tu trzeba 5. No to poczekamy jeszcze trochę. Dobra. Pochwal mnie teraz.
You did it!
No jak?
I can open a passage, but I don't know what you'll find on your way.
Tak nie wiesz. O! Daj kamienia!
Brilliant. You know, if it had been me, I would have thanked you properly.
There should be a way through. Should be. Hurry! I still need to prepare the spell, and Arantir could be here at any moment.
Powinno.
And Sareth,
To zamknij drzwi. Ja powodzenia.
Good luck.
What? No goodbye kiss?
Hurry! We might not have much time left.
A żadnego anime, ani B, ani pocałuj mnie w dupę. A dobra, trudno, lecimy. Aha, dobra. Wczytywanie. No dobra, jesteśmy z powrotem, gra się wczytała. Wow. Ale się trzęsie. Ło. Bym sobie poleciał. Dobra, i tak poleciałem. Proszę, tylko nie mówcie mi, że to jest pajęcze gniazdo. Giń! No! Jest! Jeden padł. Jeden padł. Jeszcze kilka tych skurczybyków. Tu trzeba być w ciągłym ruchu chyba. Nie wolno, żeby jakiś pająk cię zatruł, bo to skurczybyk, tego nie uleczysz. Dobra. Jest, trzymamy się, ale idą kolejne dwa. Kończy mi się miejsce na dysku, a tu pająki do mnie lecą.
No. Jeszcze jeden. Dwa. Wow. Ale blisko. Po raz kolejny. O. No, chyba mi dobrze idzie z tymi pająkami. O, nie udało się żadnemu mnie zatruć. Wow. We are the champions. Kurde, co oni się bawili w ludzką stonogę, czy co? Dobra. To mi wychodzi. Lecim na Szczecin dalej. Te jajka to ja bym tu podpalił wszystko w piździec. Jest, idzie kolejny. Milusiński nasz. Giń. Giń. No. Idę stąd, zanim kolejne przyjdą. No. Jest. O, z każdym pająkiem to naprawdę. Coraz bardziej się stresuję, że mnie w końcu jakiś zatruje. Nawet nie wiem, czy mam odtrutkę. Bo jak taki pająk zatruje, to życie spada, dopóki nie spadnie do 5 HP. Klucz jakiś. Zwłoki orka. Czerwonoskórzy i łuk linowy. Bom. Dobra, ale to się lepiej łukiem nie bawić. Bo to są, jak wiecie, pająki. Jeszcze go, kurde, jakieś komnaty pajęcze wymyślali.
Keep an eye on the walls, Sareth. The spiders could come from anywhere.
Nie gadajcie! Nie! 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 Kurde, no nie! Jeszcze was tu brakowało. Jezu! Ile naraz? Ile naraz? Nie! Ja sobie nie poradzę. Ja się zabiję. Ja tu umrę. Nigdy nie lubiłem tej... Wiedziałem. Wiedziałem, że mnie zatruje jakiś pedał.
Gryzie. Ja to bym od razu. O, dobra. Jednego mniej. Dobra, dobra, uleczamy się, uleczamy się. Jak mnie teraz który zatruje, to już naprawdę. O, no co? Buraku. Chcesz lepa? No nie, wiedziałem, że tak będzie. Za długo stałem. Gin! O, to tu ci przymula. No idzie ten cofnij. Jest. No. Giń! No dobra, z tego sobie jumpniemy. Dobra. O. Bum. O. Ale miałem stracha. No nie, kolejny pająk lezie. Spadaj, szylu. Ale sobie poleciał. Hop. Ja tu muszę coś widzieć. O. Jesteśmy prawie przy górze już. Hop. Dobra, już chyba jesteśmy przy wyjściu. I znowu do pajęczy jakiejś dupy. O. Dobra, mieliśmy ulepszyć sobie wiedzę tajemną, to da nam więcej many. Dobra, kolejne wczytywanie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Ej, wam coś to też się przypomina jak Dementor? What the...
Jaka skiza.
Saren, there's something I haven't. I can't talk right now. Someone might be listening. You need the skull for a different reason than you think.
O, nurkuj Oli.
Forget Liana.
Skrzyneczka.
When it's safe, I'll tell you everything.
Piranie? Nie. Jezu, co za skizy. Gdzie my jesteśmy? Po co? Dlaczego? O. O nie, nie, jumping. Odwignie. Dobra, płyniemy sobie. Co jest? Fuck, woda się podnosi. Umrę. Go, go. Oddychnąłem.
I hear something.
Zabójstwo z zaskoczenia jest chyba 3 razy skuteczniejsze, bo ziomek jest rozluźniony. Co oni mnie nie widzą? Sami siebie biją. Co za głąby. Bum. Nie to chciało. Ach. Postrach skrzatów, Konus 9-8. I po raz kolejny bicz albo nie bicz. Nie będzie skrzacior pluł nam w twarz. Co ja go zarąbałem? Czym ja go zarąbałem?
Promocja. Na dzień dwóch karłów w cenie jednego.
Hey, you! You're gonna die! Quit it! Go for it! Human!
Oa. Jezu, wszystkie kończyny podcinało.
You let me take right!
Głupie karzełki. Ale dom. Zobaczmy, kto ma rację. Kto jest silniejszy, ja czy ty? Chyba ja. Skrzynia? Kołczyn mikstura. O i up, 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 step, up. No, dobra. Wszyscy pospadali. O, co to jest? O, komnata HP. A tam ma. Bo zupełnie sobie wszystko, póki mamy. Dobra. Kasza mamanyna. Puść to. Szajse. O, sorry za taki lipny komentarz, ale jest właśnie w pół do 11.
Me, you, human!
Znowu ręka, noga, mózg na ścianie, pora na karłowi głowy ścinanie.
Wait. Look around first. Think about what you're doing.
Rozejrzeć się, powiadasz. Je tam. No i co, nic nie było.
Jedyne co znalazłem to, że tu jest coś drugiego. Ale błyszcz. Jak z wajów. Kij władcy ognia. Ała! Co to było? Skąd to było? Dobra, zaczyna mi brakować miejsca na dysku, więc podzielim to jest ten rozdział aż na trzy części. Wiem, że trochę dużo, no ale chyba dacie radę. Dobra, więc tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego odcinku pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Cześć!